Oblane twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Spore. I co my w sumie robimy? Nie wiem. Musimy zbudować... Nie chcę planisty plemiennego, potrzebujemy trąbity, 25. Trzeba nam na to żarcia. 3 od marakasów, 3 będzie od trąbit, okej, będzie. Żeby tylko nazbierać odpowiednią ilość jedzenia. Tym tam dwóch łowi, okej, to łówcie. A wy znosicie żarcie, to znoście. O, ten znosi jajka bardzo ładnie. O, stać nas. Trąbity, poproszę. Teraz tak, ci nas nie lubią, ci nas lubią, ci nas nie lubią. Ajejejej, dobra. Chodź, stój. Ty idź po marakasa. Ty idź, tfu, marakasa, po trąbitę. Idź po to. Nie, nie, ty zostań, ty zostań, ty już zostań. Pan też zostań, pan zostań, chodź tu. A ten gdzie? Gdzie ten łazi? A ten zbiera, dobra, to niech zbiera. To znaczy ty weź, mój drogi, weź kolejną trąbkę. Odłóż żarcie. Też odłóż. Dobra, jednego. Różowi są się zaprzysiężonymi wrogami, zaraz się tym zajmiemy. Dobra. Lazurowi nie lubią, a ja właśnie chciałem do nich iść się z nimi zaprzyjaźnić. Dobra. Czemu zieloni są moimi zaprzysiężonymi wrogami? Przepraszam bardzo. To ej, chłopaki, jebać to, chodźcie. Za przeproszeniem, ale jebać to. Chodźcie tu szybko. O, hi Dragon. Wódz szybko musi przyleść. My się zaprzyjaźnimy z tymi. No, a teraz całe moje plemię proszone jest. Chodźcie tu, tu, tu. Tu, plemię. Zaprzyjaźniam się z lazurowymi.
2. Trombity 3. Marakasy 2. Marakasy 2. Marakasy 2. Dobra. O nie, o nie, atakują mnie, atakują mnie. Nazad, nazad. Powrót. Walić dzikie zwierzęta. Lazurowi są moimi przyjaciółmi. Bylebym tylko zaraz z nimi sobie zrobił ten. Taką przyjaźń z totemem, to będą już z głowy. Później będę musiał się zająć albo różowymi, albo zielonymi. Nie jestem pewien, powiem szczerze. To zabić, to... A nie, dobra, tu jest jeden. <gasps> Uuu, rybak mi pomaga. Dobra. Kto mi graj w sumie? Aha, bo dwa plemiona naraz się na mnie zjechały. Nie, ten żyje. Jak do tego doszło? A zabić to. Tymczasem szybko robimy jaja. Nie. Po prostu nie. Ale czy ktokolwiek ich bije? Nie no, idealnie wręcz. Po prostu świetnie. Oni są głupsi niż ustawa przewiduje w tym sporze. Szybciej ich bić. Zabijać. A tego nie zabili. No świetnie. Dobra. Zielonych. Tuc zabić. Tak na śmierć, poproszę. A tutaj jeszcze to nie zdychło. Dobra. Zdechli. Kolejny. Tu. Dobra, ta walka jest już wygrana, ale jakim kosztem?
Hello! Mamy tak, jednego gościa od marakasów. I reszta pozdychała, dobra. To jest tak, trzeba na szybko zebrać jakieś żarcie. Inaczej będziemy tak bardzo w dupie. Nie będę zbierać tego żarcia, bo to najprawdopodobniej jest tych. To jest lawendowych. Tak? Nie, lazurowi oni się nazywają, lazurowi. Tak, lazurowi. Jak się zaprzyjaźnię z lazurowymi, będzie spokój. Później muszę się zająć wioską różowych. Jak się nimi nie zajmę, to będzie Lipton mały. O rany. Powiem wam, to jest ciężkie. To też nie powinienem, mogę iść zabić. Stary, co ci jest? Wódz plemienia się dziwnie zachowuje. Ma shuffling. Every day I'm shuffling. Dobra, muszę to powietrze pozbierać, żeby ich... Żeby zbudować nam znowu tych od trombitów. To jest jedna rzecz. Ale druga rzecz, muszę odnowić nam populację wioski. Stary, słuchaj. Nie powinienem, ale zjedz sobie. Musisz odpocząć. Czy musisz odpocząć? Musisz się nakarmić, bo słabo cię z życiem. Aha, życie. Jedzenie. A nie, regeneruje życie, dobra. Już myślałem, że jedzenie nie regeneruje życia. Miałem takiego lekkiego mindfucka. Tutaj. Aha, dobra, oni się biją z Hydragonami. Ci różowi, już myślałem. Ja już mam żarcie. Trombity. Dobra. Czyli tak, wszyscy weźcie kije zbierackie najpierw. Poza wodzem. Ty, wodzu, idź dalej zbierać żarcie. I teraz wszyscy po kolei proszeni są o zbieranie żarcia.
O rety. No, mamy po dwóch. Brakuje nam jeszcze jednego. Zrobimy jeszcze jednego pachoła. Ci będą zbierać żarcie. To szybko one zbieram chyba z tymi, z kijami, tak coś czuję. Przynajmniej mam taką cichą nadzieję, powiem szczerze. Alfy Dezyderusów. No tak. Przyszło to. Już rozumiem, dlaczego te Dezyderusy tutaj mnie nienawidzą. No tak. A ja ich nie atakuję, tak? Jestem ten miły i grzeczny, pamiętajcie. Dobra. Ty idź trąbita, ty idź trąbita. Ty idź marakasy, ty idź marakasy, ty idź marakasy. Ten mały jak dorośnie, to zrobię z niego trąbitę. Dobra. One time kozie dev. Idziemy się zaprzyjaźniać z lazurowymi. I będziemy mieli drugiego sprzymierzeńca chociaż. Więc postęp w odcinku będzie, tak? Później pójdziemy się pogadać z tymi z różowych. I z różowymi spróbujemy się zaprzyjaźnić. Ty, Shufflin! O dobra, brązowi przysyłają nam podarek. To znaczy, że będzie dobrze. Oni dają zawsze jedzenie. Trąbit. O, marakasy w końcu. Marakas, dobra. Mamy to. Zaraz zaprzyjaźnimy się z różowymi, jeżeli dobrze pójdzie. I jak już zaprzyjaźnimy się z różowymi, to będziemy na wygranej pozycji.
Ale właśnie najpierw trzeba się z nimi zaprzyjaźnić. I boję się jednej rzeczy. Wioska Lazurowy jest twoim nowym sojusznikiem. Dodano nowy fragment totemu. Narzędzie i wyposażenie sojusznika należy teraz także do ciebie. Znajdziesz je w planiście plemiennym. A czego ja się boję? O, dobra, bierzemy to. Czy doszło... Właśnie, ostatni instrument. To znaczy, że musimy mieć większą populację. Słuchajcie, w tym czasie wódz musi zjeść. Na wodzu jak zeżresz, poza tobą właśnie, wszyscy idą już zbierać żarcie, bo przede wszystkim to my potrzebujemy na populację kolejną. Plus na okup dla różowych, tak? Bo różowi... Boję się, że różowi zaraz do nas przylecą. A jak przylecą, to nie w przyjacielskich zamiarach, nie myślcie sobie. Lepiej, że dobra, są różowi, później zieloni, a ostatni jeszcze się nie pojawili. Co mnie tak trochę martwi. A dobra, skoro od tych już mamy, od brązowych możemy mieć podarki, od lazurowych też. No różowi też będzie kwestia po prostu... To nawet nie wiem do końca czego. Chwili, o! Co robiły fajerwerki? Bo w sumie nie kojarzę. To było gdzieś tu. Fajerwerki. Wystrzeliwanie fajerwerków, które poprawiają stosunki z sąsiadami. Spróbujmy. I co? Chyba musimy być w ich pobliżu. Coś mi się tak wydaje. Dobra, ty jesteś, bierz roga. Drugi też jest. Bierz roga. Ty już zostań, ty już zostań, ty już zostań. Ty też już zostań. TTT, Tromita, ty też zostań. Całe plemię jest. Dobra. Idziemy się przypodobać różowym. Da się z nimi? O, dobra, jest włócznik. Włóczniku, ty mój. Słuchaj. Przychodzę do ciebie z darami.
Dobra, jak przyjdę do niego z darami, to od razu pierwsze co, to się z nimi zaprzyjaźniamy. Fajnie, że w ogóle, że jak tam u nasze bulbazaury żeśmy się z nimi zaprzyjaźnili, to automatycznie ci tutaj też są naszymi tymi przydupasami. A gdzie idziesz z tym koszem? My się z tobą chcemy zaprzyjaźniać. Chodź, stary. Posłuchaj naszej pięknej gry. Marakasy. Trąby. Trąby. Bo zasłoniłem i nie zdążyłem. Marakasy. Fajnie. Dzięki. Chyba się po prostu... O, trzeba będzie z nimi jak najszybciej zaprzyjaźniać. Za każdym razem. To samo będzie z zielonymi. Jak tylko daję im prezent, od razu zaczynamy się zaprzyjaźniać. W sumie nigdy nie pamiętałem, żeby było tak, że zaprzyjaźniam się z kimś, stałem się obojętni, po czym znowu stałem się od razu wrogami praktycznie. No nie. Mieliśmy zdążyć dolecieć. Żebym chociaż kliknął, żeby już się cofali. Teraz pytanie, czy już pojawi się nowe plemię, które będzie chciało naszej zagłady? Wioska Różowy została twoim sprzymierzeńcem. Ich fragment totemu informuje o zawartym przymierzu, a ich narzędzia i wyposażenie są dostępne dla twojego plemienia. Znajdziesz je na ekranie planisty plemiennego. I ewoluujemy, jeżeli chodzi o wioskę. Ładna w sumie. Powiem, że nigdy nie robiłem czysto przejścia takiego jako ci dobrzy, znaczy dobrzy, ci przyjacielscy i roślinożerni, bo zawsze jednak byłem wszystkożercą i grałem na zasadzie gospodarczej, na zasadzie tu troszeczkę z nimi zaprzyjaźniłem, z tymi się pozabiłem, no tak to wychodziło. Twoje plemię poszerza swoje wpływy. Chata została ponownie ulepszona. Maksymalna liczba członków plemienia wynosi od tej pory 12. Skoro jesteśmy już, mam pomysł, chodźcie, zaprzyjaźnimy się z zielonymi. Czemu nie? Lazurowi co mi dać podarek? Ojej, lawendowi przyszli, lawendowi mnie nie lubią. Ale będą musieli najpierw przejść przez różowych, a mam nadzieję, że to im nie wyjdzie.
Hej, Dezyderusy. Przychodzę w pokoju. Pamiętajcie, kto chce... Nie! Ojej, dobra. Będą nam już przyjaźni? Znaczy, że będą przyjaźni i już będę usatysfakcjonowany. Nie, nie. Herosusy wracać. Nazad. O nie, my go zaciągniemy do swojej wioski. Tak, my go ciągniemy do naszej wioski. O, zniknął? A nie, poszedł na Dezyderusy, okej. Nie będę narzekać, prawda? Czemu w sumie miałbym narzekać na to? Czy żarcie na nich zmarnowałem? Chyba nie. Jak nie, to dobrze. Wszyscy, którzy są głodni, proszeni są o to, żeby zeżreć coś. A co jest w wiosce lawendowych? Co to są za stworzenia? Jakieś dziwne cusie. Nie podobają mi się. Ale póki toczą wojnę z tamtymi, to nie ma się co martwić. Czy duży potwór wciąż tu jest? Nie ma go, dobra. Idziemy się w takim razie zaprzyjaźniać. Na, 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 na. Chodźcie, Dezyderusy, zaprzyjaźnijmy się. Aha, ale prezent wzięli, tak? A to luje przebrzydłe, paskudne. Ja was znajdę. Wiem, gdzie mieszkacie. Wioska obok. Tak, słuchajcie, Dezyderusy, przychodzę w pokoju. Pokój będzie, kiedy zostaniecie moimi pachołami. Dobra, to teraz się z nimi zaprzyjaźnijmy. Dobra, trójka to jest. O nie, znowu roślina przyszła. Ale muszę się szybko z Dezyderusami chociaż zaprzyjaźnić. Chociaż raz. Jeden ten po... Nie! Nie to, żem kliknął. Nie! Ja chromol, jaki jestem głupi.
Szczerze, dobra, walić to, że jakiś tam umiera. O! Osłonimy się tymi pachołami. Będzie nam łatwiej. To wszystko przez to, że ja źle klikałem. Marakasy. Trąbity, tym razem się nie pomyliłem. Trąbity, znowu się nie pomyliłem. I fujarki, dobra. Za słabo? Ojojoj. Potrzebujemy pachołów, potrzebujemy pachołów. Zawracamy na szybko. Aż nie, mam lepszy pomysł, mam lepszy pomysł, mam lepszy na szybko. Czy to się uda? Nie uda mi się już z nim zaprzyjaźnić. A ten Grave coś tam znowu tu przylos. Dobra, idź się w takim razie tutaj nazbierać żarcia. Ja w tym czasie szybko nasze plemię powiększę o dwóch członków. Pierinoponos. Nie no, to musi być generowane losowo. Nie ma innej opcji. A teraz jak będziemy mieli i trąbity, i drewniane rogi po trzy osoby, powinniśmy dać radę. Brązowi przynoszą mi żarcie, Boże, kocham ich. Znaczy ogólnie kocham wszystkich, którzy dają mi żarcie, no ale nie musieli. Tym bardziej ich lubię. Dobra, ty weź drewniany róg. Atakują inne plemię, no to co mnie to interesuje, że atakują inne plemię? Nie mnie w końcu. Chyba. Chyba, że ja jestem inne plemię. Ty stary, idź po trąbkę. Zrobimy sobie ostatniego grzydyla. A brązowi znowu dają mi żarcie? Jezus Mariusz, po co aż tyle? Aha, to inne plemię to jestem ja. Dobra, kumam. Całe plemię proszone jest o przyjście tu. Będziemy się bić.
O rany, to będzie trudne. Na nich! Jest 6, dobra. Sześcioma nie powinno być aż takiego problemu. No a po tym ataku trzeba będzie kończyć już ten odcinek, bo troszeczkę za długo trwa i tak. Dobra, jeden z ich już zdedził. Zostało ich jeszcze trochę, ale damy chyba radę. Coś mi zdedziło za to. Zabić to wszystko! Zabić te tak jakby przerośnięte muchy. Czy to jest? A nie, to jest wojownik. Myślałem, że to jest wódz. To dopiero by było. A czyli zabili mi jednego trąbitę, dobra. Stary, idź po trąbkę. Są rzeczy ważne i ważniejsze, prawda? Teraz całe plemię zostało zabijać tego pana. I wygraliśmy. Ale walka była nierówna. Mieli przewagę. Dobra, ty idź napraw marakasy już w tym czasie. Na całe plemię proszę naprawiać marakasy. O, ci są tu. Czemu oni są już do mnie nieprzyjaźni? No ej! Daj wam przecież żreć. Całe plemię jest proszone o to, żeby pójść tu i zielonym dać prezent. To jest zresztą łupieżców, chcą wykraść twoją żywność. A w żopie ich mam. Jest, proszę bardzo, 4, jest ich więcej. A wy wykradajcie mi żywność, ja się z wami teraz zaprzyjaźniam. A nie, dobra, to nie ci chcieli ten, chociaż może ci. Hej, chłopaki. W górę ptaki. Ej, co mnie bijecie, jak ja was... Ej, co jest? Ej, co się dzieje? Ja przecież do was przyszedłem w pokoju. Nie, to nie. Chciałem być kłamać grzeczny. Nie wyszło, to nie. Zdychać.
Umrę, prawda? Nazad! To było głupie. To było bardzo głupie. Wódz zdedził, dobra. Zaraz, czy zielony już tu nie ma? A nie, zieloni pobiegli za nami. Ojoj. Dobra, nieważne, tak już zdechliśmy. Bijmy się do ostatniej kropli krwi. A co im odwaliło, że nas zaatakowali w momencie, kiedy my przyszliśmy do nich z darami? Nie za bardzo to kumam. Nie wiem, czy chcę to kumać. W każdym razie w następnym odcinku na nowo będziemy się zaprzyjaźniać z zielonymi. Może tym razem nam się uda. Może różowi, lawendowi nie będą dla nas tacy okrutni. Oby. Możecie standardowo sobie łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje, co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. Ja drugi raz już zdradziłem w fazie No sobie bajecie. Nie, dobra. Ja to nadrobię w następnym odcinku, do następnego odcinka, bo nie chcę się już w to bawić. Nadrobię i wtedy się z wami zobaczę. A na razie cóż. Niech moc Herosa Maximusa zawsze będzie z wami, a ja żegnam cieplutko.